Dzisiaj będziemy testować podkład Superstay Lumi Matte od Maybelline i to jest totalnie świeża nowość. Podobno ma być lekki. Używam odcienia 090, wydaje mi się, że będzie ok. Podobno ma być lekki jak piórko i utrzymywać się do 30 godzin. Co do lekkości, jest faktycznie lekki. Nie czuję, jakbym nakładał nic na skórę, ewentualnie, nie wiem, wodę. Zobaczmy na drugiej połówce twarzy. Próbuję sobie go troszkę dobudować, natomiast jeśli chodzi o finish, to jest to faktycznie taki semi-matte finish. Tak póki co prezentują się dwie pompki podkładu i bardzo on mi przypomina w ogóle Haus Labs od Lady Gagi. Tak podkład prezentuje się z bliska i teraz nałożymy sobie resztę rzeczy. Tak prezentuje się skończony look z tym podkładem od Maybelline, natomiast słuchajcie, rzeczy z Rare Beauty na tym podkładzie po prostu nie siedzą, bo nie wiem, czy zwrócicie uwagę, tutaj zaczęły mi się robić małe dziury w aplikacji tylko z prawej strony, nie wiem czemu, więc nie wiem, czy jest to kwestia podkładu, czy produktów, czy one po prostu nie grają ze sobą, natomiast jest godzina 18, ja właśnie się pomalowałem i jest mega gorąco dzisiaj, więc zobaczymy, jak ten podkład się po prostu utrzyma. Nie będzie to 30 godzin, but I'll try my best. Wydaje mi się, jest trzecia w nocy, więc trochę ten podkład już mam na sobie i powiem wam szczerze, że prócz nosków, ale to jest standard, on utrzymał się bardzo ładnie i mimo wszystko, że delikatnie się wyświecił, to bardzo ładnie trzyma mat. Więc jest to trwały podkład, wątpię, żeby wytrzymał 30 godzin, ale nie czuję się w ogóle do poprawki, więc uważam, że na spokojnie jest to jeden z tych trwalszych podkładów. Let me know what you think.